Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie, witamy ze Śląska, wszystkich kibiców lekkiej atletyki z całej Europy. A gościem European Athletics jest dzisiaj marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie marszałku, Śląsk po raz pierwszy w historii będzie organizatorem drużynowych Mistrzostw Europy. Co do zaproponowania sportowcom z całej Europy ma region śląski? Co ma im do zaoferowania właśnie tutaj województwo?
Myślę, że przez te imprezy, które już za nami, a te, które przed nami, pokażemy Śląsk z zupełnie innej, innej strony, jako regionu dynamicznych zmian, regionu zielonego, który posiada fantastyczny obiekt lekkoatletyczny. I myślę, że ta wizytówka, która będzie tutaj miała miejsce w czerwcu tego roku, pokaże, że jesteśmy przygotowani do jeszcze większych wydarzeń. Skupiamy się na tych celach krótkookresowych, czyli maj, czerwiec, i myślę, że zrobimy świetną imprezę.
Oprócz drużynowych Mistrzostw Europy, o czym był pan marszałek uprzejmy wspomnieć, sześć tygodni wcześniej odbędzie się druga międzynarodowa znacząca impreza. Będą to Mistrzostwa Świata w sztafetach. No i właśnie, panie marszałku, jakie znaczenie dla pana osobiście oraz dla całego regionu ma to, że w ciągu jednego roku, w odstępie zaledwie sześciu tygodni odbędą się dwie międzynarodowe poważne imprezy?
Myślę, że to pokazuje też skalę naszej takiej elastyczności przygotowania finansowego tych wydarzeń i wolę największej imprezy na naszym stadionie, żeby się odbywały, żeby też to środowisko lekkoatletyczne w Polsce i w Europie zaczęło postrzegać województwo śląskie jako tego lidera, bo już mamy ten tytuł Narodowego Stadionu Lekkoatletycznego i to nie jest tytuł nad wyrost. Ja uważam, że to jest tytuł, który motywuje nas do ciężkiej pracy. I z drugiej strony też osadzenie królowej sportu tutaj na Śląsku bardzo mocno. Mnie cieszy współpraca tutaj z A W F-em, z Polskim Związkiem Lekkiej Atletyki. To pokazuje tą synergię, że wzmacniamy królową sportu, pokazujemy, że jest przestrzeń, budujemy modę trochę na ten sport, a też trzeba pokazać to z należytą atencją i myślę, że Stadion Śląski jest do tego najlepszym miejscem.
Obie imprezy, o których w tym momencie rozmawiamy, odbędą się na jednym z najbardziej nowoczesnych stadionów lekkoatletycznych nie tylko w Europie, ale i na świecie. No właśnie, panie marszałku, z pana perspektywy, w pana ocenie, co czyni Stadion Śląski wyjątkowym, co czyni i odróżnia i sprawia, że jest unikalny?
Myślę, że też ta historia Kotła Czarownic przyciąga, ale z drugiej strony kształt i wygląd, jakby nie było, budują tutaj przeświadczenie takiego obiektu monumentalnego, który z pewnością pokazuje niesamowitą, niesamowite doznania dla kibica z każdej strony tej areny. Z drugiej strony ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy widzów, którzy mogą wejść na ten stadion, to z drugiej strony na stadion lekkoatletyczny niespotykana ilość. No na pewno naszym celem i ambicją jest to, żeby ten stadion na imprezie lekkoatletycznej osiągnął taki pułap.
Więc tą tyczkę postawiliśmy sobie bardzo wysoko, no i będziemy starali się ten pułap przeskoczyć. Na ostatnich mistrzostwach zrobili świetne wyniki nasi reprezentanci i myślę, że pora to na Śląskim powtórzyć, a nawet zwiększyć. I ja chciałbym, żeby też padły rekordy świata, bo myślę, że to zawsze przechodzi do, do historii. Myślę, że to poczucie magii rekordu świata motywuje nie tylko sportowców, ale też działaczy.
Zarówno drużynowe Mistrzostwa Europy, jak i Mistrzostwa Świata sztafet to będą pierwsze międzynarodowe mistrzowskie imprezy na Stadionie Śląskim, ale to nie oznacza, że międzynarodowe lekkoatletyczne imprezy już się tam nie działy, bo przecież w poprzednich latach i memoriał Kamili Skolimowskiej, memoriał Janusza Kusocińskiego. No właśnie, panie marszałku, jakie wrażenia odnieśli sportowcy po wizycie na Śląsku, na stadionie i, i po tych startach? Jakie były reakcje?
Ja może się podzielę ostatnim memoriałem Kamili Skolimowskiej i tak z tych rozmów, z odczuć wynikało, że odkrywają te miejsce na nowo, że tutaj jest magia tego miejsca, magia, magia stadionu i też magia Śląska zaczyna przyciągać i pokazywać, że chcemy budować tutaj świetną markę, jeżeli chodzi o wydarzenia. Będziemy w tym konsekwentni, ale też jest wielkie, wielka otwartość dla Królowej Sportu i do tego, żeby najlepsi zawodnicy świata tutaj rywalizowali o te nasze laury, tutaj pokazywali swoje umiejętności i myślę, że ostatni memoriał to pokazał, a z drugiej strony też otwartość, normalność na tego typu imprezy i chęć, jakby to powiedzieć, jak każdy sportowiec, doskonalenia się, bo stadion, uważam, przy tym nasyceniu obiektów sportowych w Polsce może taką rolę odgrywać. Mamy w Polsce parę dobrych stadionów i nie ma co ukrywać, jeżeli chodzi o stadiony typowo piłkarskie i to jest duża rywalizacja, ale Narodowy Stadion Lekkoatletyczny jest jeden, jest na Śląsku i będziemy tą markę rozwijać. Nawet ostatnio zorganizowaliśmy Mistrzostwa Polski czy Europy seniorów, jeżeli chodzi o, o, o uniwersytety trzeciego wieku. Wiadomo, że te dyscypliny są zupełnie inne, ale jednak rywalizacja w takim przyjaznym gronie, a też pokazuje otwartość ludzi już w tym wieku senioralnym i też taką energię pozytywną, to też buduje magię tego miejsca jako obiektu.
Wspomniał pan, panie marszałku, że Stadion Śląski jest narodowym obiektem lekkoatletycznym. No właśnie, czy to powoduje oraz te wielkie międzynarodowe imprezy, które będą w kolejnym roku i o które się także będziecie starać, czy to powoduje, że królowa sportu, lekkoatletyka jest dyscypliną sportową numer jeden na Śląsku?
Na pewno trudno nam rywalizować z piłką nożną, bo to zawsze te dziesiątki lat tradycji i w ogóle piłka nożna jako, jako cały, cały, cały sport, jako cała branża, bym powiedział, sportowa, de facto trochę, trochę gospodarcza, ma zupełnie inny charakter, ale z drugiej strony budujemy coś nowego, budujemy coś trwałego, budujemy już coś z sukcesami i myślę, że ta łatka Królowej Sportu tutaj już na dobre przylgnęła, ale też pokazujemy, że najlepsze światowe gwiazdy przyjeżdżają tutaj na Śląsk, do nas, na ten fantastyczny obiekt i trzeba tą markę budować, trzeba wspierać i myślę, że jesteśmy w środowisku ludzi tutaj na Śląsku, którzy chcą budować, a to jest, myślę, duży, duży fundament rozwoju.
Dobrze, panie marszałku, jeszcze na koniec proszę powiedzieć, jakie perspektywy rozwoju stoją przed lekką atletyką w kolejnych latach, jakie cele w okresie długim terminowym i czy jednym z tych celów jest również ubieganie się, staranie się o organizację Mistrzostw Europy dwa tysiące dwadzieścia osiem?
Tak, nie poddajemy się w tych działaniach, ale też musimy patrzeć na specyfikę samorządu. Dziś mamy rok dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty ósmy to jest jakby, jakby trochę jak lot na Marsa, że tak się wyrażę takim żargonem kosmicznym. Wyciągnęliśmy pewną lekcję z aplikacji o Mistrzostwa dwa dwadzieścia cztery. Z pewnością będziemy to nadal rozważać, żeby po nowym roku ewentualnie wystartować z tą aplikacją. Przyjęliśmy strategię rozwoju województwa śląskiego dwa tysiące trzydziestego, Zielone Śląskie, a więc gospodarka niskoemisyjna, gdzie ochrona środowiska jest bardzo ważnym jej elementem, wręcz kluczowym dla rozwoju regionu. I myślę, że będziemy budować i walczyć o to, żeby ten trend utrzymać jak najdłużej, a myślę, że na Śląsku sport zawsze był dobrze odbierany w różnych dyscyplinach, tych co powiedziałem, plus jeszcze żużel, hokej i tutaj zawsze byliśmy mocną stolicą sportową. cztery i pół milionowy region, wielki, wielki wskaźnik zainteresowania sportem, aktywności, więc jest na czym budować.